Jest hip hip hurra, za Gabelka.
W Bolesławcu powstała pierwsza galeria rękodzieła. Jest to Galeria Gabelek, założona przez Justynę Nawrot i Roberta Dudka.
Fama poszła w świat. Myślę, że jeszcze sporo osób do nas dołączy. Zapraszamy wszystkich rękodzielników do współpracy. Znajdujemy się przy ulicy Dolne Młyny 3 w Bolesławcu. Każdy jest u nas mile widziany. A to było takie moje małe marzenie, które w końcu się ziściło.
Magdalena Zarówna i Mirosław Czelatka dołączyli do galerii jako jedni z pierwszych wystawców.
Nadarzyła się okazja, że Justyna nam zaproponowała taką współpracę i tak do dzisiaj siedzimy z nią.
Dołączam jako jedna z pierwszych też właśnie pod namową Justyny tak naprawdę zaczęła się zabawa z dekupażem przez, można powiedzieć, w sumie nudę.
Pani Iwona z Wrocławia, która dopiero zaczęła wystawiać swoje prace w Galerii Gabelek, docenia wielką pomoc założycielki galerii.
Tutaj bardzo pomocna i wspierająca i bardzo ciepła dusza. Także Bolesławiec może być dumny, naprawdę z tak ciepłej, dobrej osoby.
Do tej pory od ponad roku Galeria Gabelek EU istniała w internecie. Wciąż się rozrastała, a swoje prace prezentowało w niej kilkudziesięciu artystów rękodzielników.
Można powiedzieć spokojnie, że 50-55 osób to są te osoby, które ze mną się w jakiś sposób kontaktują, bądź ich prace już do nas dotarły, bądź też w najbliższym czasie dotrą i będzie można je tutaj u nas nabyć.
W galerii stacjonarnej i w internecie są prezentowane prawie 2000 prac od różnorodnej biżuterii, ozdób do domu, obrazów, dekupaż, scrapbooking, przez dodatki weselne, ręcznie malowaną odzież, torebki, szkło artystyczne, porzeźby, a nawet oryginalne meble. Takiej galerii w Bolesławcu dotąd nie było.
Brakowało. Ja niestety nie mieszkam w Bolesławcu, tylko w Legnicy i tak mi się tęskni za tym miastem, ale bardzo się cieszę, że coś takiego powstało. Miałam okazję też na żywo już wcześniej oglądać, no głównie obrazy malowane kawą. <laughs> No ale widzę, że jest wiele zdolnych innych też osób.
Galeria Gabelek to prawdziwa galeria z sercem. Do współpracy zaprasza wszystkich, którzy mają w sobie pasję i chcą pokazać ją innym. W stacjonarnej galerii półki aż uginają się od ciekawych i oryginalnych przedmiotów, które można sprawić komuś lub sobie w prezencie.